W dzisiejszym psalmie śpiewamy, że wszystko, co jest na niebie i na ziemi, jest Twoje, Boże. Że całe bogactwo, że cała chwała pochodzi od Boga. Psalm pochodzi z pierwszej księgi Kronik i jest taką opowieścią o tym, jak król Dawid przekazuje na rzecz świątyni Pana całe swoje bogactwo, całe złoto. Co więcej, zachęca, namawia do tego naczelników rodów izraelskich, cały lud izraelski po to, żeby podzielili się z Bogiem, żeby podzielili się z Jego świątynią swoim bogactwem. Ale to, co najważniejsze, to, co wybrzmiewa w tym psalmie, to taka myśl, że przecież i tak to wszystko, co ofiarujemy, najpierw zostało podarowane nam. I w całym dysponowaniu naszym bogactwem, naszym talentem, różnego rodzaju darami i dobrami, które zostały powierzone w nasze ręce, najważniejsze jest to, żeby zachować taką gotowość i taką hojność serca, która jest wprost wzorem hojnego i pełnego gotowości serca Bożego, który obdarowuje nas swoimi darami.